Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest dzisiaj to, czyli Motorola moto G pięćdziesiąt sześć pięć G. Słabo widać, na tych poprzednich pudełkach lepiej było widać, teraz gorzej, minus, ale jakoś możemy chyba z tym żyć. Co to jest za model? To jest model, mm, który wyszedł niedawno, który jest tym tańszym modelem, bo on kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc to jest taki model, który jest nic drogiego, nic takiego super taniego. Taki telefon, że można kupić i takiemu trochę starszemu dziecku, i jakiś rodzic, i jakiś ktoś, kto po prostu chce wejść na y, Facebooka, Instagrama, zadzwonić czasem i żeby telefon działał przyzwoicie. Tyle. To nie jest dla wymagających użytkowników, no jak żaden inny telefon za tysiąc złotych, ale co on oferuje za te, za te pieniądze? Przejdźmy sobie i ocenimy sobie, co on oferuje. Przede wszystkim mm, ma sześć przecinek siedemdziesiąt dwa cala i to jest telefon, który jest całkiem poręczny. On tutaj na tyle ma taką eko, mm, eko skórę. I to jest już zabieg Motorola, która stosuje od mm, dawien dawna. I to jest zabieg, który mi się podoba. Po prostu. Ta ekoskóra jest czymś ciekawszym niż plastik, ciekawszym niż jakieś tworzywo. Jest przyjemniejsza w dotyku. Ja i tak noszę większość w etui, ale też prezentuje się ładnie, bo ta faktura tej ekoskóry, zobaczcie pewnie na przebitkach, jest po prostu całkiem ładna. Plus ta charakterystyczna wyspa aparatu, która już jest we wszystkich Motorolach praktycznie. No nie da się ukryć, to jest na pewno Motorola i tyle. Jeśli chodzi o przedni panel, ramki są zauważalne. Tutaj na dole ta ramka jest trochę większa, ale to też jak na telefon za tysiąc złotych wszystko jest do przyjęcia. Zanim zapomnę, bo zawsze zapominam, Motorola oferuje I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt dziewięć, a także M I L S T D osiemset dziesięć H i powinien być drop resistance, czyli odporny na upadki z metra dwudziestu. Jak wiecie, ja nie jestem fanem testowania tych rozwiązań, bo ja się zawsze boję, że trzaśnij z metr dwadzieścia. Nic się nie powinno stać. Akurat mi się stanie. Akurat ja będę miał problem. No ale nie testowałem upadkowości, ale powinno wytrzymać coś. Powinno wytrzymać, więc jest dobrze. Co jeśli chodzi o ekran? Ekran ma sześć przecinek siedemdziesiąt dwa cala. To jest ekran sto dwadzieścia hercowy, ale I P S-owy. I tak możecie sobie tam trochę po kolorkach pogrzebać, szmery, bajery, ale mm, no to jest ta seria, że Motorola jeszcze cały czas stawia na ekrany I P S-owe. Coś musi być gorsze, coś musi być lepsze. To jest bardzo fajny ekran, bardzo ładny, bardzo przyzwoity, jasny. On ma rozdzielczość Full H D plus, czyli tysiąc osiemdziesiąt na dwa czterysta w tym wypadku, Gorilla Glass siedem i. I to jest ekran jak najbardziej w porządku, jak najbardziej przyzwoity. Spokojnie może rywalizować pod kątami, pod względem kątu widzenia z podobnymi panelami na tej półce. Fajnie by było AMOLEDzik? Fajnie by było. Czy ten I P S jest zły? Jak najbardziej nie. Więc da radę. Jeśli chodzi o moc, mamy tyle.
czterysta siedemdziesiąt sześć tysięcy w Antutu. I skąd się te czterysta siedemdziesiąt sześć tysięcy bierze? Mamy tutaj e, Mediateka Dimensity siedemdziesiąt sześćdziesiąt, mamy tutaj ósemeczkę, mamy dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wbudowanej. No i tak, jeśli chodzi o czystą moc na benchmarku, średnio. I jakby ja to mówię przy każdej Motorola i przy każdej sądzę, że będę powtarzał oprócz tych top of the top, średnio, po prostu średnio. Motorola nie są znane z tego, że robią jakieś super wydajne telefony i to jest po prostu fakt, nie opinia. Więc Motorola na to nie stawia. Ale powtarzam to też nieraz, Motorola ma swój, y, swoją dość czystą nakładkę, która jest po prostu dobra. Która jest po prostu dobra, która po prostu jest dość lekka. Dzięki czemu ten telefon na co dzień, szczególnie jak włączymy sto dwadzieścia herców, po prostu działa dobrze. No jakby ja tutaj nie chcę się rozwijać, że ojej, to po prostu działa dobrze i tyle. Coś, gdzie są jakby braki, ale to ogólnie widzę przy Motorolach i nie tylko. Przy aparacie, jak chcę kilka zdjęć kliknąć, tak wiecie, szybko, no to tutaj widać, czuć, czuć pieniądz, czuć pieniądz albo czuć brak tego pieniądza, ee, bo czuć, że mogłoby to być trochę szybsze. Na co dzień normalnie ja żadnych problemów nie miałem, po prostu. Jest to wydajny w normalnym użytkowaniu smartfon. Benchmarkowo tak sobie. System, jak już wspomniałem, są gesty Moto, które uwielbiam, jest ten czysty system. Nadal, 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 nadal Motorola lubi wrzucać jakieś gówno aplikacje. Uwielbia po prostu. Ona tam w Motorola siedzą i tak. Zróbmy świetny, smart, świetny smartfon. Dobrze. I wrzućmy gówno aplikację. Dlaczego? Pani, pani Motorola, dlaczego? To nie kwestia pieniędzy. Tak trzeba robić. I wrzucają po prostu. Jesteśmy chińskim producentem teraz. Trzeba wrzucić gówno aplikację. Troszkę sobie śmieszkuję, ale troszkę też tak jest. Motorola lubi wrzucać te główne aplikacje i z tym... Znaczy, no, no można zrobić, po prostu je kasujecie, ale no, coś za coś. Poza tym sporo personalizacji, są te gesty, całe Moto Secure od yy, bezpieczeństwa. Wszystko, co znacie z Motorola. Zobaczcie sobie na przebitkach ten system, jest dobrze. Głośniki są tutaj stereo. Te głośniki są dość głośne, grają tak sobie. Znaczy inaczej, czuć, że to jest smartfon na tysiąc złotych. Jak przed chwilką sobie nagrywałem recenzję e, Norda, który kosztuje pewnie z dwa razy więcej, czuć tą różnicę, ale za tysiąc złotych są jak najbardziej e, ok. Czytnik linii papilarnych mamy w boku, w bocznym guziku. Tak jak mówiłem, no coś za coś, czyli Motorola gdzieś tam da coś fajnego, a coś musi dać mniej technologicznego, mniej współczesnego. Ten Działa w miarę sprawnie, nie jest to jakiś najszybszy, ale działa sprawnie, nie mylił się, nie zdarzało mi się, żeby go nie odczytywał, więc jest po prostu spoko. Jeśli chodzi o baterię, pięć dwieście, trzydzieści watów. Pan, powtarzam, że do tysiąca trzydzieści watów jest ok. I jest ok, no nie mogę po prostu teraz zmieniać zasad gry, więc nadal jest ok. E, ładuje się koło godzinki, półtorej, więc trochę to jest. Jest to najszybsze, ale trzydzieści watów wystarcza, pięć dwieście cały dzień jak najbardziej. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki długodystansowiec, a na cały dzień spokojnie Wam starczy. Aparaty. Aparaty mamy y, trzy. Trzy aparaty. No widać, że są trzy. Widzicie? Trzy aparaty. No są dwa. Motorola to jest ich trochę, że mają tą charakterystyczną wyspę i muszą tam mieć cztery oczka, nieważne ile mają aparatów. Więc mamy tutaj pięćdziesiątkę y, zwykłą jeden osiem i ósemkę dwa dwa ultra szerokokątny. Jeśli chodzi o te zdjęcia, co mam Wam powiedzieć? One są jak najbardziej ok, jeśli chodzi o telefon za tysiąc złotych. Zobaczcie sobie, jak one się tam przemijają, przewijają. Moim zdaniem zdjęcia są git, zdjęcia są całkiem, całkiem spoko. Kolory są, nie są aż tak bardzo podbite, trochę są podbite, e, mam wrażenie, a nie są aż tak bardzo, bardzo podbite. No widać, gdy się przybliży mocno, to widać te braki szczegółów, szczególnie mm, na tym szerokim kącie, ale normalnie jest wystarczająco jak za tysiąc złotych. Im trudniejsze warunki, tym będzie widać, że to jest smartfon, który kosztuje tylko tysiąc złotych, ale jest jak najbardziej ok. I tak naprawdę podsumowując, bo ja nie chcę robić też takich długich recenzji do wszystkiego teraz, to już Wam mówiłem. Przyjemnie mi się z tego korzystało, z tego telefonu, tak po prostu mi się korzystało przyjemnie. E, ja lubię ten system Motorola, ja lubię te gesty, ja lubię, mm, ja lubię po prostu to, co Motorola oferuje. Wkurza mnie kilka rzeczy, jak te aplikacje, wkurza mnie, że mogło być czasem trochę więcej mocy, bo Motorola nie idzie w tym kierunku, a czasem by się przydało, ale to jest smartfon, który jest bezproblemowy i to sobie bardzo cenię. Ja po prostu odpalam, tu mi działa, tu mi nie zacina, mm, ekran jest I P S-owy, ale jest ok. Aparaty mogły być lepsze, ale tysiąc złotych też są ok. Więc to jest telefon, który jest bezproblemowy, moim zdaniem. W tych pieniądzach oczywiście. Można by oczekiwać, yy, więcej, można by oczekiwać, ale kurczę, rzeczywiście jest to telefon, który ma wydajność spoko, który ma tą wytrzymałość większą, ma jakiś charakterystyczny wygląd, czyli jest ta ekoskóra, fajne kolory, yy, bo jest szary, czarny, ale jest też niebieski taki fajny i jest ten zielony. I sama ramka też, mimo że z tworzywa, to wygląda całkiem, e, fajnie, pasuje pod kolor smartfona. Więc jest to jak najbardziej fajne urządzenie, które za tysiąc złotych sądzę, że będzie po prostu ok. Nic więcej, po prostu ok. Szczególnie, że mam tutaj jeszcze dziurę na słuchawki. Pozdro, dajcie suba. Peace.